Biblioteka Miejska w Puławach po raz kolejny dołącza do ogólnopolskiej inicjatywy Narodowego Czytania. W tym roku lekturą wybraną w tej akcji jest najbardziej znane dzieło Elizy Orzeszkowej Nad Niemnem. Już w sobotę pracownicy biblioteki zaprezentują spektakl, który powstał na podstawie tej pozytywistycznej powieści.
Narodowe Czytanie to ogólnopolska akcja zainicjowana w 2012 roku wspólnym czytaniem pana Tadeusza Adama Mickiewicza. Lekturą tegorocznej 12. edycji jest najpopularniejszy utwór Elizy Orzeszkowej Nad Niemnem, który ukazuje piękno nadniemeńskiej przyrody, przedstawia przegląd społeczeństwa polskiego drugiej połowy XIX wieku, jak również wspomina o powstaniu styczniowym, które jest niezwykle istotne we wspomnieniach i legendzie opowiadanych przez bohaterów tego utworu. Nasza biblioteka jak co roku włącza się w obchody Narodowego Czytania. Zapraszamy już jutro, 9 września o godzinie 11 do Mediateki, gdzie na sali widowiskowej odbędzie się spektakl przygotowany przez bibliotekarzy. Scenariusz, scenografia, cała oprawa plastyczna oraz rekwizyty są w całości przygotowane przez naszą bibliotekę. Podczas spotkania będzie także możliwość opieczętowania przyniesionej przez siebie lektury okolicznościowym stemplem. Serdecznie zapraszamy do licznego uczestnictwa.
Miejmy nadzieję, że inicjatywa organizowana w ramach Narodowego Czytania przyczyni się do sięgnięcia po lekturę przez jak największą liczbę osób.